Stowarzyszenie My Life to polsko-niemiecka organizacja, która zbiera i archiwizuje biografie mieszkańców regionu Słubic oraz Frankfurtu nad Odrą. O zbliżającym się jubileuszowym wydarzeniu Stowarzyszenia My Life mówi jego przewodniczący doktor Krzysztof Wojciechowski.
Trzeciego grudnia będziemy obchodzić dwudziestolecie istnienia Stowarzyszenia My Life. Minęło jak z bicza trzasnął, ale coś potem pozostało. Pozostało to archiwum i wiele imprez, które przeprowadziliśmy w Słubicach, w województwie lubuskim, we wschodniej Brandenburgii, ponieważ staramy się wzmocnić miejscową tożsamość, tak? Słubiczanie są potomkami przesiedleńców, mają problem z własną historią, z historią tego miejsca. My te wszystkie luki uzupełniamy. Spisujemy historię życia zwykłych i niezwykłych ludzi, dajemy im możliwość pokazania tego, co przeżyli i nadania swemu życiu jakiejś dodatkowej wartości. Łączymy, przerzucamy pomosty między pokoleniami, między grupami zawodowymi, staramy się też między narodami i to, co z tego wychodzi, jest bardzo sympatyczne. A nasze biografie, a ich mamy już w tej chwili ponad pięćset, za dwieście trzysta lat będą świadectwem najlepszym naszych czasów. Zapraszam wszystkich serdecznie do Collegium Polonicum, do Małej Auli o godzinie osiemnastej we wtorek trzeciego grudnia tego roku.